Witam Was serdecznie. U nas nareszcie słońce. Do tej pory codziennie lało, wiało. No i taki mieliśmy lipiec i czerwiec. <laughs> Całe szczęście pomidory jakoś dały radę. Mm, piękne róże. Ja sobie tutaj siedzę i piję kawę. No i tak e, rozmyślam na temat urlopu, który mi się zaczął. Zaczął się niestety troszeczkę wcześniej, niestety i niestety znowu przechodziliśmy kowida, co jest w ogóle jakimś fenomenem. Nie wiem, kto już który raz. No ale takie, taka jest sytuacja i takie są realia. Dzisiaj pokażę Wam, jak się miewa ogród. Ogród, który w tym momencie powinien wyglądać najpiękniej, ponieważ kończy się lipiec, zaczyna się sierpień. No niestety u nas słońca jak na lekarstwo w tym roku. Cieszę się, że chociaż dzisiaj piękna pogoda. Nie nagrywałam ostatnio, ponieważ mieliśmy dosyć ciężki okres pracy. Poza tym no, w domu mamy bardzo dużo projektów do skończenia, co mój mąż radzi sobie z tym świetnie, no ale zajmuje to bardzo dużo czasu i no, stajemy, sta-, staramy się to wszystko ogarnąć, w międzyczasie pracować na pełny etat. Jeszcze mamy dwoje dzieci, które też muszą się w tym całym remoncie odnaleźć, a naprawdę bardzo dużo projektów mamy przed sobą. No i pogoda nas bardzo spowalnia, niestety. No dzisiaj to jest pierwszy dzień taki ładny. Pokażę Wam dzisiaj, jak wyglądają roślinki, jak wszystko rośnie. Nie powiem, ogród się bardzo cieszy z deszczy i, i z tego, że taki akurat fajny klimat jest, cieplutko, ale wilgotno i mokro. Tutaj, przepraszam, sąsiadki pranie, <laughs> ono wiesza zawsze od frontu. Tutaj moje, jak widzicie, trochę garbusiki. One tak urosły w tym roku, że nie mogę w to uwierzyć, jak na drożdżach rosną. Um, tutaj figa. Figi też troszkę rosną. Zobaczcie, mój bananek. Ten banan to jest fenomen. On puszcza co najmniej jeden liść na tydzień. Poobcinałam mu trochę od dołu, żeby dało się przejść i żeby nie było tak bardzo gęsto, bo tu listonosz chodzi tędy. No i czasem sąsiedzi. Trawnik. Trawnik jest ładny, zielony, ale E, walczę z pędrakami, e, z pędrakami, które tutaj się nazywają leather jackets, czyli po polsku skórzane żakiety. Bardzo ciekawa nazwa. <laughs> Wyglądają dosyć obrzydliwie. Wyglądają jak rękawy takich e, skórzanych żakietów. Są takie pomarszczowe, pomarszczone i takie szaro-brązowe. E, półtora centymetra mają i są zupełnie proste. No i potrafią cały trawnik zjeść, e, wszystkie korzenie i trawnik wygląda praktycznie, no nie ma trawy, jest samo błoto. Walczę i od frontu, i od tyłu. Stosowałam różne środki. Tutaj w Anglii niestety zakazane są takie bardzo mm, e, mocne pestycydy, więc muszę przyznać się, że przywiozłam jeden taki środek z Polski. E, zastosowałam, pomógł ładnie, ale mm, no widziałam, że znowu się e, to, że znowu wraca ten sam problem, więc kupiłam tutaj środek biologiczny, takie jakby mikroorganizmy, które wyjadają je od środka, rozmnażają się i, i powodują, że cała populacja tych pędraków wymiera. No i wydaje mi się, że jest ok. Sytuacja jest opanowana jak na dzień dzisiejszy. Ta kuracja może być przeprowadzona tylko jeśli jest wilgoć w powietrzu, jeśli deszcz pada i nie ma słońca. To też właśnie mogłam przeprowadzić to, mogłam zastosować te preparaty. No i, i dlatego trawnik wygląda na dosyć zielony. No jeszcze tam mam mrówki tutaj w rogu, jak widzicie. Tutaj mrówki, walczę z mrówkami. No i tak to wszystko wygląda. Pomidorki, spójrzcie. Zaczynają powoli dojrzewać. Dzisiaj oberwałam im mnóstwo liści, bo, bo chciałam, żeby dojrzewały, żeby słoneczka troszkę złapały, korzystając z tego, że jest ładnie dzisiaj. No i dopijam kawę, bo już jest troszkę się oziębiła i pokażę Wam, jak prezentuje się reszta ogrodu. Kawa pita. Mogę teraz Wam pokazać, jak się wszystko prezentuje. Spójrzcie na moje trachykarbusy. Tak jak przewidywałam, w tym roku prawdopodobnie przerosną murek. No tamten na końcu już to zrobił. I teraz y, patrząc w prawo, spójrzcie na banana. Szczerze mówiąc, podchodziłam bardzo sceptycznie do, do tego typu roślin, bo myślałam sobie, a będę musiała go jakoś zabezpieczać na zimę i w ogóle, ale to, jaki on efekt przynosi. O, i motylek.
Jaki on jest piękny i jaki klimat wnosi. To po prostu, no, jestem zdziwiona. Żałuję, że wcześniej nie wsadziłam. No ale też udało mi się go w bardzo okazyjnej cenie dostać, więc to też był taki przypadek trochę i zrządzenie losu. Teraz pokażę Wam, jak prezentują się moje wszystkie roślinki. Wsadziłam tutaj rząd niecierpków i goździków. Wydaje mi się, że to fajnie razem się prezentuje. Bardzo, bardzo fajny jest kolor pomarańczowy. Pasuje do, do ogrodu takiego tropikalnego i, i nadaje takiego fajnego klimatu. Tutaj Gladys, jak zwykle piękna. Tutaj proszę bardzo Aucuba. Mam nadzieję, że ona utworzy tutaj taki fajny, takie fajne tło dla moich roślinek. Tutaj wsadziłam, pokazywałam Wam kolejnego trachykarpuska, którego wyhodowałam od malutkiej sieweczki. I tutaj mój najnowszy nabytek to jest kana. Nie pamiętam nazwy. Fajne ma skórzane liście. Muszę sobie przypomnieć, jak się nazywała. No i tutaj są koleusy. Tutaj jest Elżbieta, czyli Wagnerianus, porzeczka, której nikt nie zebrał. Muszę pogonić dzieci. Tutaj koleus, tutaj jest princeps. Zobaczcie, jaka niespodzianka. Tutaj to jest moja e, juka Gloriosa variegata. Spójrzcie, jak ja ją wsadzałam, to ona miała tylko jeden żywy korzeń. I naprawdę to, jak ona sobie radzi dobrze w tym miejscu, to, to jest naprawdę przyjemność patrzeć. No jestem troszkę zawiedziona, że szeflera tajwaniana rośnie. Rośnie tak dosyć e, wolno i tak, czy ja wiem, nie wygląda zbyt zdrowo. Chyba jakiś ślimak ją troszkę skubie, muszę pomyśleć, co z nią zrobić. No ona powinna na wiosnę puścić liście, o ile przeżyje zimę. Może ją wykopię na zimę i wsadzę tu doniczki, pomyślimy. I tutaj są moje dwie facje japoniki. Tamta widzę facja też chyba oberwała od ślimaka. No i drzewka, trawnik. Nie jest piękny, idealny, ale wierzcie mi, że i tak lepszy niż był. Jeszcze zobaczymy, jak się mają roślinka, którą miałam wyrzucić, ale jednak dostała swoje miejsce. Juki rostraty.
Spójrzcie, obcięłam im jeden rząd liści od dołu, żeby tak troszeczkę, no u nas tak padało, nie chciałam, żeby one miały, bo zaczęły łapać jakie, jakąś grzybicę i żeby roślina zaczęła się cała jakoś tak, żeby zaczęła brzydko wyglądać. Wydaje mi się, że to na korzyść jej zrobiłam. No i tu jest ta druga. Ona jakby, wydaje mi się, że ona mniej liści puszcza z góry i jest bardziej taka, ma dłuższe liście i tak mniej tych liści od środka puszcza. Zastanawiam się, czy to jest ten sam gatunek, bo kupiłam je, tą kupiłam dużo wcześniej i była bardzo malutka, a tą drugą kupiłam, jak już była troszeczkę większa, nie wiem. Tutaj dalia. I zobaczcie, to jest ziemniak hodowany ze skórki. Spójrzcie, to jest jeden ziemniak. To wszystko to jest ziemniak. Jeden. Jedna roślinka. No, tak to wszystko się prezentuje. Jestem zadowolona z efektu. Bardzo chętnie za kilka lat spojrzę, zobaczę. Może coś tutaj się zmieni i będę porównywała. Fajnie tak wrócić czasem w przeszłość i zobaczyć, jak było. Pozdrawiam Was, pa!